Dynamika. Szybkość, siła, witalność. Chcemy rozwijać się, zdobywać, rywalizować i zwyciężać. Cieszy nas czas spędzany z przyjaciółmi, aktywność na świeżym powietrzu. Aby cieszyć się aktywnością, powinniśmy dokonywać świadomych wyborów, by zadbać o stan środowiska. Jakość powietrza, którym oddychamy, i stan środowiska, w którym żyjemy, w dużym stopniu zależy od nas samych. Pamiętajmy, że przedmioty, którymi się otaczamy, powstały przy znacznym wykorzystaniu energii, która w 70% wytwarzana jest ze źródeł nieodnawialnych – węgla, ropy lub gazu. Wzrost zanieczyszczeń powietrza, nadmierne zużycie wody oraz potężne ilości powstających odpadów wpływają na jakość życia i stan naszego zdrowia. Powinniśmy chronić środowisko naturalne i wiedzieć, jak robić to najskuteczniej. Warto sobie uświadomić, jak wiele energii potrzebujemy, by zaspokoić nasze podstawowe potrzeby. Dzięki wyprodukowanej energii mamy m.in. światło w domu, ciepłe kaloryfery, ciepłą wodę w kranach, działające urządzenia elektryczne. Możemy komfortowo i szybko podróżować samochodem, autobusem, pociągiem, promem czy samolotem. Do wytworzenia produktów codziennego użytku, w tym żywności, również niezbędne są ogromne ilości energii. Wykorzystujemy ją do gotowania, pieczenia, smażenia czy grillowania. Czasem wykorzystujemy więcej energii do przygotowania posiłku niż uzyskujemy z jego spożycia. Zanim kupimy hamburgera, powinniśmy wiedzieć, że 6 razy więcej energii zużywamy na jego przygotowanie niż wynosi jego wartość kaloryczna, czyli energia, jaką dostarcza naszemu organizmowi. Dokonujmy świadomych wyborów prowadzących do ograniczenia zużycia energii i emisji zanieczyszczeń. O stan jakości powietrza, redukcję zużycia energii oraz wzrost jej produkcji z odnawialnych źródeł dba Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, który wraz z 16 partnerami w całym kraju realizuje projekt doradztwa energetycznego. To właśnie doradcy energetyczni wspierają inwestycje dążące do poprawy jakości powietrza. Dzięki ich pracy coraz bardziej widoczny jest wzrost świadomości społecznej w tym zakresie. W trosce o jakość powietrza dokonywane są liczne zmiany w gospodarce. Otwocka elektrociepłownia, dbając o swoich mieszkańców, poza paliwem kopalnym, które nadal jest podstawowym paliwem, wykorzystuje promienie słoneczne do produkcji energii elektrycznej. Dzięki zastosowaniu odnawialnego źródła energii redukuje ilość zanieczyszczeń emitowanych do powietrza. Elektrownie wiatrowe, te duże i te małe, wspierające system zasilania, to również ekologiczne rozwiązanie pomagające redukować emisję dwutlenku węgla. Ponad 80% naszego kraju znajduje się na obszarach bogatych w zasoby energii geotermalnej. Źródła geotermalne są kolejnym przykładem czystej energii.
Elektrownie wodne to także źródło odnawialnej energii, czasem niepozorne jak ta w Rawie Mazowieckiej, czasem olbrzymie jak ta we Włocławku. Ciekawym przykładem jest wykorzystanie biomasy, czyli odpadów z przemysłu leśnego i rolno-spożywczego do produkcji energii. To wysokokaloryczne, odnawialne paliwo będzie niebawem zastosowane w miksie paliwowym olsztyńskiej elektrociepłowni, obecnie wykorzystującej 98% węgla do produkcji energii elektrycznej i ciepła. Podobnych przykładów w Polsce są tysiące. To świadectwo tego, że teraz jest czas na dobrą energię. Redukcja emisji zanieczyszczenia powietrza zależy nie tylko od tego, jakich paliw używamy do produkcji energii, ale także od tego, jak z niej korzystamy. Na różne sposoby możemy oszczędzać energię elektryczną, jak i ciepło. Wyłączać ładowarkę z kontaktu, gdy z niej nie korzystamy. Uruchamiać zmywarkę lub pralkę dopiero wtedy, gdy jest pełna. Zakręcać kaloryfer, gdy wietrzymy pomieszczenie. Takie praktyki pozwalają oszczędzić naprawdę duże ilości energii i zredukować emisję szkodliwych substancji do powietrza. Jesteśmy w stanie kreować świat wokół nas, stosując zasady zamkniętego obiegu produktów, czyli gospodarki cyrkularnej. Pamiętajmy, że odpowiedzialna konsumpcja przyczynia się do ograniczenia zużycia energii zużywanej do ciągłego wytwarzania nowych produktów. Unikajmy plastikowych opakowań. Używajmy przedmiotów wielorazowego użytku. Kiedy się zużywają, starajmy się je odnowić. Kiedy się popsują, naprawić. A kiedy nie można ich odzyskać lub przetworzyć, poddajmy je recyklingowi. Dzięki takim działaniom nie tylko zmniejszamy ilość powstawania odpadów, ale również przyczyniamy się do redukcji zużycia energii oraz emisji zanieczyszczeń do powietrza. Nawet oszczędność wody jest czynnikiem zmierzającym do redukcji zużycia energii. Każda zużyta kropla wody, zanim wróci do zbiorników i cieków wodnych, musi zostać dokładnie oczyszczona. A do jej oczyszczenia niezbędna jest przecież energia. Przemysł zużywa olbrzymie ilości wody, a każdy z nas o wiele więcej niż potrzebuje. Prostymi praktykami można oszczędzić wiele litrów wody dziennie. Myjąc zęby, nalej wodę do kubka. Dokręć kran, kiedy kapie z niego woda. Wybierz prysznic zamiast wanny. Dokonując świadomych wyborów, zmieniając nawyki, kupując mniej, ograniczając odpady, oszczędzając wodę i energię, dbamy nie tylko o aktualny stan środowiska, ale zapewniamy lepszą przyszłość następnym pokoleniom. Zielone łąki, góry, lasy, woda i czyste powietrze. Energia, aktywność, radość. To wartości, które musimy pielęgnować. W życiu liczą się przede wszystkim dobre relacje z drugim człowiekiem i przyjaźń. Ta międzyludzka, ale i ta między człowiekiem i naturą. Czas na dobrą energię.